Okej, moi drodzy, specjalny bonus mistrzowi Grzegorzowi się przypomniało jeszcze, co tam można by było w międzyczasie zrobić, moi drodzy. Tam oczywiście wyjść jest dużo, możliwości jest wiele. Ja Wam pokazuję tylko jedne z nich. Pamiętajcie, że są to wyjścia systema, nie są to wyjścia tiktokowych wąchaczy spodenek. Moi drodzy, czyli jesteśmy znowu w naszej ulubionej pozycji, czyli w dosiadzie, czyli zblokowaliśmy barkiem łepetynę, przyłożyliśmy głowę, no już robimy nie dość przyjemnie, staramy się wyłapać drugą rękę, żeby zapiąć zamek, przerzucić rączkę w bok i zakończyć z wyłamaną ręką, tak jak to robił Sakuraba, moi drodzy, przepiękny wojownik Sakuraba, który mamy tu. Co tu jeszcze można, moi drodzy, zrobić? No, raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Co ja bym tu zrobił jeszcze oprócz tego? Jeśli bym nie mógł wsadzić ręki tu, z jakiegoś powodu, to wszedłbym tak jak w sambo mnie uczono, moi drodzy, sambo, coś pięknego. Wchodzę rączką tu, łapię się za ramię swoje. O, tu, spójrzcie.
Ja już to czuję.
Jarek już to czuje i idę całym ciałem naciskając, rozbijając jabłko Adama, w tym przypadku jabłko Jarka, czyli moi drodzy, jeśli nie mogę tu nic zrobić, tu z jakiegoś powodu mi nieznanego, ale nie mogę, rączka idzie po ciele, tak bym chciał się podrapać i wchodzi tu, moi drodzy, tyk. O kuźwa, aż tak źle? Żyjesz? Moi drodzy, widzicie, to jest technika, nie wiem, czy ona jest dozwolona w brazylijskim jiu-jitsu, nie wiem, czy ona jest dozwolona w jakiejkolwiek formie sportowej, nie mam pojęcia, napiszcie, jeżeli wiecie. Polega ona na tym, że, o, można prosić? Powoli, powoli, że moja ręka zakotwiona na drugiej ręce, o, robi ucisk na krtań, spójrzcie, o, jest to nie dość, że o, gdyby był na boku, by było to uduszenie, jak jest tu, to jest to rozbicie krtani. Nie wiem, moi drodzy, szczerze powiem, już dawno, dawno nie zajmuję się wersją sportową, także nie mam pojęcia. Także pamiętajcie, jedna z moich propozycji jest również to, żeby sobie tu wsadzić rękę i zrobić systema, nazywa się to nożyce, nie wiem jak to się nazywa w jiu-jitsu, w brazylijskim jiu-jitsu. Napiszcie, to mistrz Grzegorz też się czegoś nauczy. Także moi drodzy, pamiętajcie, wyjść jest wiele, zapraszam do oglądania.
Ok, moi drodzy, jeśli chcecie więcej filmów z serii Systema Ground Game, Systema Parter, zapraszam Was, zalajkujcie, dajcie okejkę, zasubskrybujcie kanał na YouTube, jeżeli korzystacie akurat w tym momencie z YouTube'a, napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, w dół, w bok, serduszko, uśmiech, wyślijcie to kolegom. Dzięki, pozdrawiam serdecznie i piszcie, czy nagrywać więcej z cyklu Systema Ground Game. Zapraszam.